Cześć, to jest taki pierwszy filmik i tutaj na tym kanale będziemy, no, będę nagrywał moje kury i różne rzeczy, które z nimi robię. To są kury moje. Pięć kur, jedna kulawa i kogut. Już jest godzina siedemnasta trzydzieści, a one to takie śpioszki. No i to taki film, y, jak, no, jak to nazwać, taki pierwszy film, który będzie y, takim filmem y, mówiącym o tym, że co będziemy tutaj na tym kanale robić. To jest kulawa. Tu kogut, on się kryje pod kurą zawsze, jakąś, która jest koło niego. Która to moja ulubiona? Moja ulubiona jest ta. To jest moja ulubiona. Tutaj gniazda. No. No i tutaj tak sobie żyją. Tutaj otwiera się tak. No pewnie każdy wie. A tutaj tak. Tutaj muszę sobie kolanem lub czymś. I biorę tutaj, ciągnę. O. I tutaj za to. O. Dobra. Zamknę to, bo po co kurom ma być zimno. Tylko teraz gdzie jest mój pies? Piesełek. Gdzie jest piesełek? Nie wiem. No, ale to by było na tyle. I to jest taki jakoś zapowiedź, no, który zapowiada rzeczy, co będą, które będą na tym kanale. Więc pa.